Cześć, witam Was serdecznie ze strzelnicy. Dzisiaj będzie temat o tuningu karabinków na przykładzie dwudziestki dwójki. Dlaczego tak? Po pierwsze, coraz więcej osób strzela z dwudziestki dwójki strzelania precyzyjne z celownikami optycznymi, czyli taki paralongshot. No i pojawiły się pytania oczywiście, który karabinek wybrać, dlaczego, który jest lepszy i tak dalej, i tak dalej. Można to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, yy, ogólnie tendencja strzelania z dwudziestki dwójki w ramach właśnie takiego jakby treningu albo takiego zastąpienia jakiegoś długodystansowego strzelania jest koncepcją fajną. Ja to już od długiego dosyć czasu próbuję wdrożyć w Polsce na zasadzie takiej przez pokazanie, że tak się da. Dlatego, że na świecie bardzo wiele osób tak ćwiczy. Duże kluby strzelające właśnie długi dystans, praktycznie zasadą jest, że każdy ma dwudziestkę dwójkę i robią sobie jakieś tam zawody z dwudziestki dwójki też. No i na świecie strzela się z tego naboju zawody na trzysta czterysta metrów, nawet troszkę więcej. Widziałem sam strzelania takie, gdzie ludzie strzelali na tysiąc yardów z dwudziestki dwójki i trafiali bardzo ładne grupy, których nie jeden człowiek nie powstydziłby się przy centralnym zapłonie. Natomiast kwestią jest właśnie to, że można cały ten swój trening, całą tą przygodę z dwudziestką dwójką zacząć na dwa sposoby. Albo kupić karabinek za trzy tysiące, czy coś koło tego, sam goły, bez celownika, bo wiem, że takie oferty są rozważane, dostaję takie zapytania. Albo można kupić karabinek za trzysta złotych i troszeczkę przy nim popracować i on będzie strzelał tak samo dobrze, czasami nawet lepiej. Z naszego doświadczenia wynika, że karabinki kupione po sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta złotych potrafią zrobić z przypadkowej amunicji, niekoniecznie najlepszej dobranej, grupy rzędu centymetr na centymetr na stu metrach, rzędu dwunastu milimetrów rozrzutu na stu metrach i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy troszeczkę przy nich popracować, głównie dobrać amunicję, ale bardzo często jest potrzebny też taki troszkę szerszy tuning. Już pokazuję, co my zrobiliśmy w naszych karabinkach i dlaczego. Tutaj mamy to za dwanaście. Kto ma swojego, to może rozpoznał, bo jest troszeczkę przebudowany, sporo rzeczy wygląda inaczej. No i mamy tutaj jako kontrast pewnego typu K K sto pięćdziesiąt, albo znany też jako suhl sto pięćdziesiąt. Karabinek wyczynowy, sportowy. Tozy były bardziej karabinkami, można powiedzieć, takimi treningowymi. One nie były w takim ścisłym jakimś wyczynie. Przynajmniej ja się z tym nie spotkałem. Natomiast K K sto pięćdziesiąt owszem. Co my przy nich zrobiliśmy? Pomijając oczywiście zmianę koloru z takiego starego meblu, jakiegoś mebla, przepraszam, pokrytego politurą na drewno malowane na jakiś tam kolor, jaki kto lubi.
Pierwsze, co się rzuca w oczy, to oczywiście regulowane baki, czyli możliwość dostosowania sobie tej części podpoliczkowej do tego, jak wysoko mamy zamontowaną lunetę. I teraz oba karabinki były przystosowane do strzelania z przezierników, czyli tu bardzo nisko osadzony przeziernik, jakiegoś tam typu y, mocowanie na lufie, w tozie trochę wyższe, w K K było odrobinkę niższe, także tu było jeszcze wszystko niżej. Jeżeli zamontujemy celownik, tak jak widać, dosyć wysoko nad powierzchnią komory zamkowej, bo tu idzie jeszcze adapter szyna, o tym za chwilę będę mówił, dopiero montaż, to żaden z tych modeli nie pasuje i nie będzie pasował do strzelania z lunetą pod kątem wysokości baki, dlatego że będzie po prostu za nisko. Będziemy patrzeć gdzieś tutaj. Zaczniemy dociągać głowę do góry siłą mięśni karku i po prostu zesztywniejemy po chwili. Bardzo niewygodne, przeszkadza ogólnie, męczy i tak dalej, i tak dalej. Dlatego wszystkie nasze karabinki mają kolby wyposażone w regulację baki wysokości konkretnie tej części podpoliczkowej. Robiliśmy to na dwa sposoby. Można to robić tak jak tutaj, czyli są po prostu jakieś pręty prowadzące wpuszczone zwyczajnie w drewno. Jest regulacja na zasadzie śruby, bardzo fajna, taka precyzyjna, dosyć fajnie się nią posługuje pod tym kątem, że można sobie podkręcić troszeczkę wysokość, sprawdzić, podkręcić, sprawdzić i tak dalej. Trochę gorzej, jak trzeba zamek do czyszczenia wyjąć albo coś w tym stylu. Tutaj zrobiliśmy inną wersję zupełnie, czyli nie są puszczone pręty przez drewno, tylko są wklejone tuleje. Tutaj są akurat aluminiowe. Można wklejać stalowe, jak kto woli. Generalnie problem z całą tą y, częścią, z całą tą regulacją jest taki, że muszą być otwory wywiercone idealnie równoległe. Dlatego, że jeżeli sobie zrobimy otwory, które będą odrobinę zbieżne, rozbieżne albo gdzieś tam się mm, będą krzyżowały yy, przy przedłużaniu do nieskończoności, jak to często na grafice inżynierskiej tam yy, się mówi, albo na takich tego typu przedmiotach, to nam po prostu ta baka nie będzie się podnosić albo nie będzie nam się chować. Użyliśmy tutaj też trochę innego sposobu zacisku, czyli mała śruba imbusowa, do tego kluczyk, pół obrotu wystarczy, żeby tą bakę odblokować, pół obrotu potem, żeby zablokować. Nie trzeba żadnej siły, ona nie opada, także system jest taki dosyć fajny. Nie trzeba się nad nim jakoś tam znęcać straszliwie. Przede wszystkim nic nam nie wystaje z kolby, także jest schowane ładnie, dosyć to fajnie wygląda. Jeżeli ktoś sobie robi dla siebie jakikolwiek system regulacji, to można sobie zażyczyć czegoś takiego albo zrobić sobie coś takiego, dlatego że jeżeli dla jednej osoby i do jednego celownika mamy wyregulować wysokość tej części, to zrobimy to raz i tutaj nic po prostu nam nie szpeci broni. Czasami zdarza się, że są jakieś pokrętła, one odstają, przeszkadzają potem przy chowaniu broni do szaf pancernych i tak dalej, i tak dalej. Te pokrętła są jeszcze w miarę takie sympatyczne pod tym kątem, natomiast po pierwsze tak, trzeba więcej roboty przy mechanizmie w ogóle i więcej trzeba popracować przy umieszczeniu tego wszystkiego w kolbie, dlatego że ją trzeba przefrezować pod koło zębate, trzeba wywiercić otwory i tak dalej, i tak dalej. E, ogólnie pierwsza i niezbędna rzecz to jest właśnie podniesienie baki do takiej wysokości, jak ma być. My musieliśmy się zdecydować na wersję regulowane, tak jak widać, jak ktoś robi coś dla siebie tylko i wyłącznie dla jednej osoby, to można sobie po prostu dać nakładkę. Także to jest taka część tuningu, którą można pominąć w pewnym stopniu. Natomiast ogólnie dobrze, jak coś takiego zaistnieje. Jakaś regulacja albo przynajmniej właśnie nakładka. To, co widać jeszcze z zewnątrz, dołożyliśmy dwójnogi oczywiście. Tutaj był zwykły bączek, czyli dwójnogi Harrisa albo jakieś w tego typie, w jego typie dwójnogi innych producentów wchodzą od razu po prostu, więc tu nie ma problemu. Jeżeli chodzi o K K sto pięćdziesiąt, tu jest szyna do pasa. No i musieliśmy zrobić adapter, przejściówkę na Picatinny i dwójnóg na Picatinny. Też fajna sprawa, można go dzięki temu troszeczkę przesunąć, nie wiem po co miałby ktoś to robić, ale zawsze da się przybajerować pod tym, pod tym kierunkiem. Za chwilę dojdziemy do szyn, bo to jest następne, co się rzuca w oczy, natomiast to, co może się w oczy nie do końca rzucać, to są stopki. No i teraz tak, stopka kolby. Jak ktoś troszeczkę strzelał, to wie, może być tak, że jeżeli broń została zaprojektowana do strzelania w jakiejś tam postawie stojąc, klęcząc, albo uniwersalnej, albo leżąc, ale na łokciach, a nie z dwójnogiem nisko, to cała kolba może iść pod takim kątem, że przy oparciu się poprawnym w dołku strzeleckim po prostu yy, mamy relatywnie wysoko uniesioną kolbę i lufa idzie w dół. I wtedy trzeba albo podnosić dwójnóg, robić jakieś takie akrobacje, które powodują, że albo mamy szyję pod kątem prostym wygiętą do tyłu, albo jest zwyczajnie niewygodnie. I żeby jakiś mieć nawyk po pierwsze, a po drugie podparcie tam, gdzie ono powinno być, czyli w dołku strzeleckim, a nie nad ramieniem, zrobiliśmy regulowane stopki. Bardzo prosta rzecz. Wystarczy w miejscu, gdzie są normalne śruby do jakiejś tam bakelitowej końcówki, która była tu oryginalnie, e, zrobić podłużne wyfrezowania w kawałku plastiku i można sobie regulować położenie tej stopki góra-dół i już coś się pozytywnego dzieje. W karabinkach takich jak właśnie K K sto pięćdziesiąt takie rzeczy były zrobione oryginalnie, czyli tu jest jedna śruba regulacyjna i można dosyć daleko tą stopką sobie manewrować, dlatego że ktoś mądry o tym pomyślał. Czyli jak były y, zmiany postawy, strzelane konkurencje, trzy postawy, na przykład karabin, y, właśnie stojąc, klęcząc, leżąc, to zawodnicy sobie po prostu tą stopkę mogli podregulować. No i to, co nam się udało zrobić w K K, to jest właśnie kolba regulowanej długości, czyli ją można złożyć, można ją rozłożyć. No i niestety z tego względu, że prowadnice wewnątrz musiały się skrzyżować jakoś z tymi prętami, które utrzymują nam bakę, no to potrzebowaliśmy jak zaoszczędzić jak najwięcej materiału i dlatego tutaj nie ma tulej, tylko idzie przez gołe drewno to wszystko. Także jakiś tam kompromis, ale długość kolby generalnie, jeżeli macie możliwość regulacji, to wpływa pozytywnie na cały efekt, dlatego że przy zmianie postawy zmieniacie położenie głowy, pochylenie szyi i tak dalej, i tak dalej, i oko się odsuwa albo przysuwa do lunety, więc czasami bardzo się przydaje właśnie ta regulacja długości kolby. Dobra, do ciekawszych rzeczy. Założyliśmy sobie na wszystkich karabinkach szyny Picatinny. Polecam generalnie, jeżeli ktoś może wybrać ten standard, dlatego że wszystkie montaże w którejś z wersji na pewno występują na szynę Picatinny w tej chwili. Większość celowników, jeżeli ma jakieś montaże dodane oryginalnie, to powyżej pięćdziesiąt procent w ogóle wszystkiego będzie miało właśnie montaż na tą szynę. Szyna jest uniwersalna, szyna jest w miarę powtarzalna, czyli jeżeli sobie te celowniki zdejmujemy i zakładamy, my tak robimy cały czas od trzech lat i generalnie sprawdza się to całkiem nieźle. Na zasadzie takiej, że jeżeli trafimy tym samym celownikiem na ten sam karabin i w to samo miejsce na szynie, to powinien mniej więcej dobrze strzelać plus minus od razu. Wiadomo, że tam jakieś kwestie przystrzelania, to już nawet powiedzmy tam warunki wpływają na to, ale szyny są generalnie powtarzalne. W zależności jeszcze od tego, jak bardzo chińską szynę, jak bardzo tanią ktoś kupi. Natomiast problem jest taki, że jeżeli sobie założymy szyny na karabinkach do naboju dwadzieścia dwa L R, no to może być tak, że braknie nam zakresu regulacji w lunecie, żeby go przystrzelać na sto metrów. Czasami tak się zdarza, jeżeli luneta ma wąski zakres. Gdyby ktoś chciał strzelać potem na sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta metrów, to na pewno mu braknie.
Najczęściej jest tak, że gdzieś za setką się kończą. No i teraz tak, co my zrobiliśmy w związku z tym? Zrobiliśmy sobie pomiędzy szyną a komorą nabojową, zamkową, przepraszam, adaptery. Czyli takie dodatkowe kostki, które są pochylone o dziesięć miliradianów, albo ewentualnie w niektórych wersjach, w zależności co było nam potrzebne, kostki są płaskie, a szyny są podcięte tak, żeby o co najmniej dziesięć miliradianów pochylić po prostu całość do przodu. Co nam to daje? To nam dało dokładnie tyle, że możemy sobie spokojnie z tych karabinków do trzystu metrów bez problemu strzelić, wkręcając poprawki na bębnach lunet i każda luneta, nawet jeżeli ma jakiś tam mały zakres regulacji, po prostu sobie z tym radzi. W zależności od tego, co nam było do końca jakoś tam potrzebne w danym modelu, robiliśmy te szyny albo wyżej podniesione, tak jak jest tutaj, albo robiliśmy je troszkę niżej podniesione, tak jak widać, tutaj jest niemalowany ten adapter. On jest taki w miarę cieniutki, najcieńszy jaki się dało mniej więcej zrobić, żeby tylko jakaś tam wytrzymałość jeszcze na nim była. Robiliśmy to dosyć dokładnie, czyli to nie są przejściówki jakieś tam chińskie, kupne na zasadzie z szyny jedenastki na Picatinny, nie wiadomo z czego to jest zrobione, ile wytrzyma. Frezowaliśmy dokładny negatyw wierzchu komory zamkowej, czyli jak na K K sto pięćdziesiąt było kawałek szyny jedenastki, chociaż tutaj w zasadzie chyba w tym akurat była przez całość szyna jedenastka i dalej komora o średnicy mniej więcej trzydzieści milimetrów, to robiliśmy dokładnie negatyw tego, co tam się znajduje na wierzchniej części. Jak w tozie dwunastce była tylko okrągła komora o troszkę mniejszej średnicy, to robiliśmy dokładnie negatyw tej komory o takiej średnicy, jak się należy. I dzięki temu, jak taką kostkę położy się na górę komory, to ona w kierunku w ogóle się nie porusza, czyli ona jest ustawiona od razu osiowo, zgodnie z komorą zamkową, czyli troszeczkę wymagało to pracy, ale jest fajny efekt. No i to jeśli chodzi o wierzch karabinu, to co widać z zewnątrz to jest właściwie wszystko. W karabinkach typu K K, gdzie spusty są wyczynowe, nie trzeba nic przy nich grzebać. W karabinkach typu toz, gdzie spusty są mało wyczynowe, nie da się przy nich grzebać, więc tutaj akurat sprawa jest prosta. W tozach, ósemkach, dwunastkach, przynajmniej z tymi się spotkałem osobiście, takie mam. Można walczyć ze spustem, ale jest ciężko coś zrobić, ciężko jest coś osiągnąć. Jak jest troszkę bardziej toporny, trzeba troszeczkę do niego przywyknąć zwyczajnie. Co jeśli chodzi o rzeczy, których nie widać, a mogą być ciekawe. Zrobiliśmy w obu karabinkach bedding, czyli takie, można powiedzieć, ułożenie komory zamkowej za pomocą żywicy, czyli odcisk z żywicy wewnątrz komory, pod komorą zamkową wewnątrz osady, dlatego że część osad w ogóle broni palnej przylega do komory tylko w kilku punktach i to zupełnie przypadkowych i nie tam, gdzie byśmy chcieli i nie tam, gdzie się spodziewamy. Dlatego robi się takie zabiegi, żeby to wszystko całą powierzchnią ze sobą się stykało, żeby ta broń, czyli lufa, komora i tak dalej były osadzone porządnie i yy, nieruchomo w osadzie. Wydaje się to troszkę może komuś dziwne, jeżeli się z tym wcześniej nie spotkał. Ja to robiłem na zasadzie takiej, że wziąłem jeden karabinek, strzeliłem z niego jakąś tam grupę kontrolną, zrobiłem cały ten proces. On był tutaj troszeczkę bardziej skomplikowany, zaraz powiem dokładnie, jak to wyglądało. I okazało się, że ta grupa jest na tyle lepsza później po zrobieniu tego, że wszystkie karabinki poszły na warsztat. I kosztowało nas to kupę roboty, ale strzelają bardzo fajnie. No i różne są wersje tego właśnie zabiegu, czyli niektóre są takie, że po prostu się wylewa jakąś żywicę do środka, niektóre są takie, że robi się jakieś tam pasty albo coś takiego, a najbardziej zaawansowane formy, które my wybraliśmy w tych karabinkach dlatego, że chcieliśmy zrobić lepiej, a w tych karabinkach dlatego, że prawie, można powiedzieć, zachodzi taka konieczność. To jest coś takiego, że pod śruby, czyli tam, gdzie śruby przechodzą przez drewno, wkleja się tuleje. Różne, oczywiście niektórzy aluminiowe, niektórzy stalowe, niektórzy z jakiegoś tam e, magicznego materiału. No i generalnie po co? Dlatego, że drewno pracuje, czyli w zależności od warunków drewno po prostu się rozszerza, zwęża i tak dalej. Śruby potrafią się rozkręcać, trzymać z różną siłą, co wpływa również na skupienie strzałów. Natomiast w momencie, kiedy my mamy tuleje zrobione stalowe, wpuszczone tutaj, śruby trzymają się stali tylko, czyli dociskają stal do stali za pomocą stali. Wszystko jest na tyle po prostu sztywne, że jak dokręcamy tą śrubę, to czuć ewidentnie, że jest stop. Jak ktoś dokręcał śruby w karabinkach, gdzie one idą przez drewno, nawet z jakimiś podkładkami, to wie, że to tak idzie coraz ciężej, coraz ciężej, coraz ciężej i już niby chyba dalej nie, ale wiem, że jakbym dokręcił mocniej trochę ręką, to by jeszcze szło, dlatego że zaczyna się drewno zgniatać. Tutaj nie ma czegoś takiego w tym momencie. Kręcimy, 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 jest po prostu stop i wiadomo, że jest koniec, że to już nigdzie nie pójdzie, ani w tą, ani w tamtą. To jest fajne. Druga rzecz fajna to jest właśnie to, że się nie rozkręcą, czyli jak je docisnę z jakąś określoną siłą, to one w zasadzie tak zostaną. Po długim dosyć czasie, jak się rozkręca te karabinki, to one są zaciśnięte praktycznie tak samo jak były. Nie ma jakiegoś stresu o to, że one się porozkręcały w międzyczasie, nie trzeba tego sprawdzać.
Dlaczego mówię, że w tym przypadku chcieliśmy, żeby było lepiej, dlatego wkleiliśmy najpierw tuleje. Tuleje się robi w taki sposób, że przewierca się drewno, wkleja się tuleje do środka i dopiero robi się resztę. Jeśli chodzi o karabinki K K, tak po prostu stwierdziłem, że będzie lepiej. Natomiast jeżeli chodzi o tozy, to one mają wyjątkowo jedną brzydką rzecz zrobioną, czyli tutaj są zamontowane wkrętem. Tutaj pod spodem komorę trzyma śruba, a tutaj jest wkręt, który jest po prostu wkręcony w drewno, tak jakby ktoś przykręcił sobie deskę. No i e, pomijając to, że drewno samo pracuje z siebie, no to takie e, wkręty po pewnym czasie się luzują, dlatego że ten otwór e, po iluś tam rozkręceniach do czyszczenia, czy po jakichś tam tego typu zabiegach jest zwyczajnie luźny i wszystko to sobie tutaj luźno lata. Także jeżeli ktoś nawet by sobie poglądał, jak na świecie się z tymi karabinkami pracuje w kwestii tuningu, to wszyscy generalnie robią właśnie coś takiego, że tutaj zamiast wkręta daje się śrubę. Więc jak dawaliśmy śrubę, no to najlepiej było od razu dać tuleję, żeby to miało ręce i nogi. Udało się to schować pod kabłąkiem, także jest fajnie. Jak to wygląda w środku? Dobra, zanim przejdę do beddingu, czasami zdarza się taki rodzaj tuningu urządzenia spustowego, który jest bardzo prosty, czyli składa się z listwy i języka spustowego, który się odpycha zwyczajnie. Czasami danie jakiejś podkładki w tym miejscu powoduje, że on jest trochę krótszy, ale trzeba bardzo uważać, żeby nie wyszło coś takiego, że nam przy zamknięciu zamka strzeli. Na czym polega bedding? Generalnie całe to ciało obce, które tu widzicie, czyli nie drewno, to jest odcisk właśnie z żywicy. Robi się go w taki sposób, że nakłada się żywicę do środka broni i odciska się za pomocą komory zamkowej, czyli po prostu wciska się komorę zamkową, cały system z powrotem, tak żeby ta żywica sobie mogła aż wypłynąć, żeby można było wycisnąć na zewnątrz. I dzięki temu powstaje dokładny negatyw właśnie powierzchni komory zamkowej od spodu, dokładny, idealnie odwzorowujący tą jedną komorę zamkową. Czyli minus jest taki, że to pasuje tylko do jednej sztuki, ale plus jest taki i o to w tym chodzi, że przylega idealnie praktycznie całą tą powierzchnią. Tak jak widać do samego tyłu, łącznie z jakimiś tam elementami, gdzie były jakieś tam nawierty na komorze, coś tam i tak dalej, i tak dalej, wszystko jest odwzorowane. Tutaj tuleję, drugą akurat mamy schowaną tam wewnątrz, dlatego że to jest taki ciekawy system, takie rozwiązanie akurat w tozach, także jej tam nie widać do końca, ale my te tuleje robiliśmy tak, że są zaokrąglone, czyli pasują dokładnie do powierzchni komory zamkowej Na takiej zasadzie, że jeżeli komora jest okrągła w danym miejscu, to nasza tuleja też jest okrągła. Część producentów nawet broni takiej współczesnej, niekoniecznie taniej, robi tak, że po prostu tuleje są ścięte na dziewięćdziesiąt stopni. To, że komora jest okrągła o przekroju kołowym, to w ogóle nikogo nie obchodzi, gdzieś tam będzie się dotykać. No my dążyliśmy do tego, żeby te wszystkie powierzchnie zwiększyć maksymalnie, czyli rurki już też były podcięte na konkretny kształt i dopiero później właśnie reszta całego tego beddingu powstawała. W tozach akurat jest zrobione coś takiego, że cały ten próg oporowy jest jednocześnie gniazdem dla śruby, więc tutaj akurat była troszeczkę inna sytuacja. Można powiedzieć, że to jest ani łatwiej, ani trudniej, jest inaczej. Tyle, że właśnie całość mamy schowaną tam wewnątrz, nie widać tego aż tak dokładnie. Tak to wygląda. Dosyć dużo roboty kosztuje, ale warto.